Hej. No hej. Dzisiaj nakręcam kolejny odcinek. Jakieś paprochy mi tu lecą, chyba muszę odkurzać pokój. Dobra, jakoś ogarnę. Wiem, że dużo osób nie umie się doczekać mojej relacji z gali. Wiem, dziewczyny, wiem, bo czytam wasze opisy i komentarze. I już to nadrabiam. Zapraszam na relację z gali. Gali finałowej akcji Zmień siebie, daj siebie. Akcji organizowanej przez Fundację trzy cztery Start. Zanim dojechałam do Krakowa, do hotelu Hilton Garden Inn Aiport, to miałam dosyć zabawny dzień. A zaraz wam opowiem, jak się zaczął i jak się skończył.
A few moments later.
Ciekawy bardzo miałam poranek, gdy była mgła, wiecie, tak klimatycznie było, nie? Taki cmentarz obok, a wychodzi z za przystanka facet i niesie trupa. No po prostu trupa. No to idziemy najpierw na uczelnię. O poranku na przystanku. Tylko jakoś ten trup jakoś mi tak kurczę nie pasował, że on, wiecie, był na przystanku, nie? Młody chłopak go niósł. I że tak w biały dzień
Smoke weed every day.
kto normalny podchodzi do gościa z trupem w ręku i pyta się: hej, to jest trup czy atrapa? No co za pytanie, nie? A jakby to był rzeczywiście trup? Ale nie, ja sprawdziłam, dotknęłam i sprawdziłam rzeczywiście, że to był rekwizyt. No, chore, nie? I tak jechaliśmy sobie z Rudy Śląskiej do Katowic, on z tym trupem przy sobie, a ja z myślą o tym, jak zorganizować sobie dojazd do Krakowa. A na uczelni okazało się, że jeden ze słuchaczy jedzie do Krakowa, bo tam mieszka. I ja już nie, już mi się te trybiki zaczęły tak, wiecie, nie, tak pracować. I ja mówię, kurczę, nie, to ja może się z nim zabiorę zamiast. Pozdrawiam kolegę. I to zrobiłam. I jadąc sobie tak do Krakowa z kolegą uświadomiłam sobie, że jeszcze muszę przecież dojechać do Balic. Super, że mi poradził, że są i autobusy, i, i pociągi, więc już będąc tam na miejscu w Krakowie, na dworcu, wzięłam sobie autobus. Miałam taki trochę taki moment niepewności, czy on w ogóle dojedzie do tego miejsca, co ja chcę, czy dojedzie gdzieś jeszcze dalej. Udało mi się dojechać. Jestem na miejscu. Jest hotel, ale muszę się jeszcze przebrać i umalować. Zostało mi jakieś trzydzieści minut do gali. Zdążę. Mam jakieś dwadzieścia minut na przyszykowanie się. Teraz tak szybciutko, jak wygląda hotel. Pięknie, pięknie. Tu widok na... Zobaczycie, o. Dobra.
Bramki. dziesięć minut spóźnienia, ale dałam radę. Idą, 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 idą. Na gali były prowadzone licytacje, z których wszelkie fundusze uzbierane zostały przeznaczone na wsparcie dzieci podopiecznych fundacji. Pod spodem znajdziecie link odnośnie całej tej akcji i możecie też wesprzeć, do czego zachęcam. Jeśli macie jakieś wolne fundusze albo mielibyście przeznaczyć jakieś fundusze na słodycze, to przeznaczcie te pieniążki, proszę, na tych chłopców. Wesprzyjcie trochę. Najtrudniejsze są powroty o poranku Kraków. No, w tę noc była zmiana czasu i mogłam sobie dłużej pospać. Ale okazało się, że spałam w sumie nie godziny, a dwie godziny. Wow. A potem jechałam szybko do Katowic na uczelnię, też z kolegą. Dzięki.